Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Zastanawiałem się dosyć długo, na czym będzie polegać seria, bo Robocraft już jest na rynku no trochę czasu, nie wiem czy od 2014 roku, czy jakoś tak. Nagrywałem odnośnie tej gry po prostu recenzję moją. No gra jest w pełni darmowa, trzeba rozwijać tutaj roboty i sobie nimi po prostu grać. Chcecie zobaczyć recenzję tej gry na moim kanale, no to w adnotacji będziecie mieli linka. Dobra, w dzisiejszym odcinku po prostu zagramy sobie, w każdym odcinku zagramy sobie jeden mecz i po prostu przetestujemy moje stare maszyny, które kiedyś stworzyłem. Jeżeli nie masz klanu, a jesteś jakimś graczem Robocrafta, to zapraszam cię do Robotech. A dzisiaj przetestujemy te stare maszyny. Ta maszyna się nazywa 4x4 Action, po prostu tak ją nazwałem. Zwrócimy uwagę na pewne rzeczy i niuanse w tej grze, które się zmieniły i które są gorsze też. Patrzcie, szybko znalazło nawet grę, więc ludzie grają w tą grę. No i spoko. Mamy z różnych zakątków świata ludzi. Battle Arena, tutaj będzie trzeba zajmować po prostu tereny. No i tak, mam tego Robo Action. I co można zwrócić uwagę, to sterowanie pojazdami, które są napędzane po prostu na koła, to one słabo jeżdżą w tej grze i w zasadzie ja osobiście ich nie polecam. Bo już trochę przegrałem w tą grę w nowszej wersji. No i tak, te działka, które posiadam, no trzeba odblokować to po pierwsze. Są nawet dosyć dobre. Mają moc. Ale kół w robotach nie polecam. No i co? Zajmujemy teren, jak jest zajęty, to jedziemy na następny teren zająć. Jadę tam, kurde, ta mapa taka stara, pamiętam ją. To jest jedna chyba z pierwszych map. Patrzcie, gościu mi działka niszczy, ale chyba nie uda mu się. A nie udało mu się, kurde. Tylko kiedyś te roboty się lepiej, wydaje mi się, rozwalały niż teraz. Tak czy inaczej fajnie się gra. Spróbujemy to zająć, gość... O ja, 3 na 1. No i ten robot 4x4 Action to jest ciulaty, powiem wam szczerze, nie polecam. <laughs> Ogólnie te roboty teraz, co jeżdżą na tych kołach, to są słabe. Spróbuję kogoś upolować. Najlepiej budować roboty na jasny gwint, ale tutaj miażdżą. O, na kółkach to dziwne robi pączki ten robot. No, jeszcze się wywróciłem. No i patrzcie, nie da się tym jeździć po prostu. Robi te bączki. Trzeba ostrożnie jeździć. 66 tysięcy, 34 tysiące, nie wiem czego. Patrzcie, to chyba był duży damage. O kurwa.
No i energia mi się skończyła, a ten robot nie jest jakiś tam specjalnie skomplikowany. Możecie dać w komentarzu znać, jak to teraz wygląda w tym Robocrafcie i co się najbardziej opłaca budować. O, już kurde, zniszczyli mi działka, uciekamy. O ile zdążymy, patrzcie, nie mam wszystkich kół, ale jadę. Ucieknę. Dobrze. Tutaj w bazie możemy się naprawić. O, jedźżeż, kurde, patrzcie, jak on skręca w miejscu. Ale nie, no w sumie trzech, kurde, patrzcie, jak to człowieka miażdżą. No, patrząc się na statystyki, no to każdy z mojej drużyny po prostu dostał sromotny łomot. Tutaj jeszcze ten gościu daje radę. Gościu mi nawala w te działka moje i już muszę uciekać. Czy się zregeneruje? Czy zdąży się zregenerować? Dobra. Idzie. A, tu jeszcze jest przybliżenie. <laughs> A ja bez... O Boże, ale się zawiesiłem. No już koniec. Game over. Nasz rdzeń wybucha. Boom. Efekty specjalne, defeat. Nara. Szkoda, że nie można swoich robotów po prostu oceniać. Przykład tego bym ocenił bardzo słabo. Znaczy stylistyka może jest dosyć ciekawa. W boju to on się nie nadaje, a w następnym odcinku sprawdzimy Tytana. Także zobaczymy, jak Tytan sobie w następnym odcinku poradzi. A ja z wami się żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć.